Czułem niesamowity opór, nie byłem w stanie nic zrobić, nie, nic. Mamy kolejnego bolenia. Chyba trochę mniejszy jak tamten. A już mamy zestaw z Norwegii, także z misji. Zgadza się, Tomaszu. A se zaraz ten kołowrotek podmienię, bo i tak on docelowo pójdzie na Deep Nexusa. Ewentualnie będą dwa takie kołowrotki, jeśli się sprawdzi. Bo się zastanawiam, czy teraz do tego Nexusa 8-kilogramowy, potem fluorokarbon, czy od razu 10-kilogramowy, nie? Ale chyba bardziej kurczę kołowrotek chyba. Bo to chyba ustawienie sprzętu chyba nie ma. Uuu. Co to nam wzięło? Może to łosoś? Dobra. 70 metrów jest 0,40 nylonu bądź fluorokarbonu. Mam plecionkę 0,25. To podejrzewam, że za 90 metrów pewnie powinno być żyłki. Na razie nie podkręcam na stówę, bo mamy jakąś konkretną rybę. I to nie jest szczupak. Próbuję, trzymając zwijanie cały czas, ale widzę, że nie, no dopiero jak on odpuszcza, to możemy cokolwiek. Jak dojedzie może do 60 metrów, to wtedy spróbuję zamknąć na 100%. Ale chyba dojedzie, dobra. Albo się zerwie, albo się nie zerwie. Do wędka dojest do 35 kg, kołowrotek dycha i plecionka 15. Czyli plecionka jest mocniejsza od kołowrotka i mocniejsze już nie możemy założyć żyłki, jak 15 kg. Nie mam pojęcia szczerze co to. Naprawdę. Ja nie jestem w stanie tego, na razie się trochę zatrzymał, ale nie mogę nawet go ruszyć. Nawet o 10 cm może teraz. Nie. Zwijam i nic. O teraz to. O. Masakra. Masakra. Udało się go, no chociaż w miejscu go zatrzymać, ale on przed nie chodzi. Może to łosoś?
Może to łosoś, kurnia. Nie wiem. Czy będziemy w ogóle w stanie cokolwiek zrobić? Na razie to ryba zdecydowanie wygrywa. Zwijam i nie mogę go ruszyć, nie? Zwijam i nic. Ojej. Chyba że się zmęczy, nie? Mam nadzieję, że to ryba się męczy. Na czerwonym podciągałem, że to z żyłka nie strzeliła. Cud. No, chyba delikatnie go przystopowałem. Bo na razie nie ucieka, nie? Mimo że napręża to żyłkę, ale nie wywija żyłki więcej. To na pewno na plus. Sam ciekaw jestem, co to będzie. To nie jest szczupak. A na łososia też to nie, ale boleń? Przecież... No nie wiem. Nawet jeśli boleń był to diamentowy, to by nie wyjechałby nam tak. Także to chyba pozostaje łosoś, tak mi się wydaje. 50 metrów. Może szczupak? No ale to nie wyglądało na szczupaka. Jak myślisz, Tomaszu, co to może być? Różne mi myśli chodzą po głowie, mówiąc szczerze. Na razie go po troszeczku, po te 10, 20 centymetrów czasem. Teraz znowu 10. Skubany teraz kilka metrów nad dnem chodzi. To mamy prawie 21 metrów w tym miejscu, gdzie on akurat pływa. I zupełnie inna walka, bo takie są obciążenia na triggerach. Fishing Planet w ogóle tego nie ma. Czuć tutaj opór tej ryby niesamowicie. I niesamowite przeciążenie. Wszystko to jest niesamowicie odczuwalne. Po prostu czuć tą rybę bardziej aniżeli na Fishing Planet, zdecydowanie. Zdecydowanie. I to pompowanie jest bardzo dobrze zrobione. Udało się chyba zastopować. Zastanawiam się, czy hamulca może nie odpuścić na razie wstępnie. I pomalutku na tyle, ile mogę. Ale cały czas kilka metrów nad dnem chodzi skubany. To zazwyczaj chyba łososie chyba tak robią. Może złoty łosoś? Ale to wyglądało w wodzie na bolenia. No nie wiem, nie mam <laughs> pojęcia. Godzina w ogóle jest 17:13, no to wziął chyba około 17.
To kij 35 kg wytrzymałości, ten Dead Nexus ma 25, ale i tak go mu kupuję, bo on ma 4 metry. Żyłka też jest max 15 kg, tak jak tutaj można zamontować. I kołowrotek sklepowy, ten najlepszy spławikowo-spinningowy na 28 poziomie. Też jest 10 kg, tak jak tutaj. Tylko że chyba 10 metrów tej 0,40 chyba jest mniej. I ma lepsze przełożenie. A też ma 10 kg, tak jak ten kołowrotek, nie? Z misji z Norwegii, tak samo i ta wędka, która jest z misji z Norwegii, właśnie stąd. No patrzcie, udało go się zastopować i stopniowo go do siebie przyciągamy. To jeszcze potem może, jeszcze jak tutaj będziemy mieli go na 10-12 metrach, zmniejszę jeszcze może hamulec, bo jak jeszcze zrobi zryw, żeby nam się nie zerwał. Czyli na to wychodzi, że ryba tutaj się męczy. Bo inaczej on by cały czas mi pomału pewnie by odjeżdżał, nie? Ile nam odjechał? Na 50 parę metrów. Psst. No. Odjazd kapitalny zrobił. I no już musi być chyba... Mogę go zbierać cały czas? O, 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 o. No, no. Idzie. To się zmęczył. Te pompowanie go faktycznie go zmęczyło. Bo mogę go sobie pomalutku zwijać. No i super, zajebiście. Weź, przy okazji mamy... O, wolną rękę, dobra. Tak troszeczkę asekuracyjnie. Bo to jest duża ryba i nie chcę, żeby się zerwała. Nie mam pojęcia w 100% co to jest. O, teraz na środku głębokości teraz krąży. Co to jest za ryba? O, tu już trochę, tu już odpoczął, odpoczął, odpoczął. To my go od razu będziemy stopować. No. Drugi zryw robi. Ewidentnie. Widzicie? Nieprzewidywalne jest. W połowie można powiedzieć tego, co odjechał. Dobrze, tu żyłka jest 15 kilo, to wytrzymuje to. I teraz wyobraźcie sobie na tym Nexusie, najmocniejszej spławikowej wędce, którą możemy kupić w sklepiku normalnym, nie? Poszedłby. A kto wie, czy może to nie ta sama ryba, co nam zeszła.
Dobra, sobie zmniejszę. Musimy go znowu umęczyć. Znowu go musimy umęczyć. Dostał powera. Ewidentnie. Musimy go umęczyć. Co to jest za potwór? Mogę normalnie zwijać? Czy... No dobra. Zmniejsz hamulec. Pytanie na jak długo? Mogłoby się wydawać, że ciągniemy rybę 1,5 kilo, nie? <laughs> A tak nie jest, tak niestety nie jest. Dobra, na razie póki możemy go ciągnąć, to ciągniemy. A to... On jeszcze nie do końca umęczony jest, podejrzewam. Nie, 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 nie. Podwiniemy go na tyle, ile możemy go podwinąć, bo każdy kolejny zryw to będzie go drogo kosztować. Już go zresztą kosztował to, co zrobił. Hol trwa pewnie około 10 minut. I też tu ten kołowrotek ze sklepu, mimo że ma wytrzymałość taką samą, ale lepsze przełożenie. 10 metrów chyba mniej te 0,40 wchodzi, ale my i tak używamy plecionki 0,25. Dobra, mamy go już blisko. Asekuracyjnie jeszcze zmniejszę. Co to jest? 10 metrów. Przepraszam. Co to za ryba nam wzięła? Nie widzę. Łosoś. To jest łosoś. Grubo. To jest łosoś i to będzie życiowe jak nic.
Życiowy. 339 PD i 296 kredytów. Srebro. Niecałe 14 kilo. Ale mega walka. No to tutaj łososie są większe i silniejsze jak palie. <laughs> Na Golden Reach, o tak. Panie kochany, poprawiłem się aż o 6 kg i o ponad 20 cm. Bo miałem brązowego. 7 coś dokładnie. 13 kg 860. Hol trwał prawie 12 minut. Uff.